Siemano moi drodzy, witam bardzo serdecznie. A pierwsza rzecz, przepraszam Was za hałasy, za głosy i a, muzykę, helikoptery. No jestem w parku, także nie mam kontroli, tak? Przy samym Nowym Jorku park jest, nazywa się Liberty State Park. Um, no ale jestem tutaj dzisiaj z moim psem. Chciałem dla Was nagrać film, a opowiedzieć dla Was, czemu kupiłem tą akurat rasę, czyli Cocker Spaniela. A pierwszy wybór, czemu Cocker Spaniel, ponieważ zależało mi, żeby posiadać psa, który jest bardzo, bardzo dobry do wody. Ja uwielbiam wodę i potrzebowałem psa, który będzie bardzo lubił wodę. Następny wybór, nie chciałem dużego psa, czyli chciałem rasę średniej wielkości. Nie za duży, nie za mały, średni na jeża, tak? Żeby był wspaniały. A następna rzecz, chciałem psa, który ma dużo energii. No i kiedyś, jak byłem mały, dziecko, posiadałem Cocker Spaniela, także wiedziałem, że ta rasa dla mnie jest wspaniała. Ze wszystkich psów, jakich posiadałem kiedyś w Polsce, ulubionym, ulubioną rasą moją był Cocker Spaniel. Także jak poznałem moją żonę, powiedziałem dla żony, że w przyszłości jak kupimy psa, jeżeli kupimy psa, to jedynie Cocker Spaniela. No i wylądowaliśmy oczywiście z Cocker Spanielem. A chciałem was powiedzieć tak, jeżeli wy szukacie sobie kupić psa, powinniście zerknąć nie tylko na to, jaki pies wam się podoba z wyglądu, ale powinniście też zerknąć się na charakterystyki tego psa, czyli jaką ma energię, czy lubi wodę, czy nie lubi wody, e, czy dużo trzeba nad nim pracować, czy nie. E, ma to dużo rzeczy, do, ma to dużo e, do znaczenia, czy tego psa powinieneś kupić, czy nie, bo powiedzmy, ten pies nie jest psem dla każdego. On bardzo, bardzo dużo energii posiada. Za każdym razem, jak wrócę z domu, za każdym razem, jak wrócę do domu, e, powinienem go wziąć ze sobą do parku, tak jak dzisiaj jesteśmy. No wiadomo, czasami nie można, bo nie ma się energii, no to raz na ile dzień się przeskoczy, ale to jest bardzo niedobre dla niego, ponieważ, no tak jak mówię, ten pies posiada dużo energii, czyli jego powinno się na co dzień dobrze wychodzić, tak? Dużo, często z nim do parku chodzić. Następna rzecz, no uwielbia pies wodę, także dla mnie jest wspaniałym psem. Cocker Spaniele są bardzo lojalne i bardzo mądre psy, bardzo inteligentne psy. Także no, wszystkie te zalety, co ma, co ma, dla mnie były ważne. Z tego powodu ja wybrałem sobie Spaniela. Oczywiście nie mówię, że Cocker Spaniele są jedyną rasą psa, które powinniście kupić, ponieważ wszystkie psy są troszkę inne od siebie. Wszystkie są bardzo dobre, wszystkie są bardzo dobrymi przyjaciółmi twoimi. No i powinieneś sobie psa wybrać nie tylko z wyglądu, ale też zalety, jakie ma, tak jak mówiłem, tak? Jeżeli planujesz albo zastanawiasz się nad zakupem psa i posiadasz rodzinę i dzieci, Pies jest jedną z najlepszych rzeczy, co możesz dla twoich dzieci zrobić. Jest wspaniałą rzeczą, szczególnie dla, dla małych dzieci. Um, pomaga im bardzo, bardzo dobrze się rozwinąć na bardzo dobre osoby, tak? No i uczy ich też e, responsibility, nie wiem, jak to się mówi. Także chciałem powiedzieć dla Was, czemu, zaczę-, czemu kupiłem e, Cocker Spaniela. Będzie teraz co, co poniedziałek będzie nowy wychodził e, odcinek, e, nazwiemy go Psie Poniedziałki. Będziemy rozmawiać o różnych rzeczach, o różnych aspektach posiadania psa. Jak go trenować próbuję. Kacze gówno próbuję zjeść. A oczywiście kiedyś w Polsce trenowanie było takie w latach osiemdziesiątych, że psy były bite, tak, i karane. Ja w to bardzo nie wierzę. Ja wolę psa mego trenować e, pozytywnie, nie negatywnymi rzeczami. Czyli jak najmniej na niego krzyczę, jak naj... czasami wiadomo, coś zrobi, że e, w... na szybko się krzyknie do niego. Nie, że na niego się drę, ale no, głos się podniesie. E, uważam, że to jest dużo pomyłko, psy tego też nie lubią. E, no ale porozmawiamy o tym w przyszłości. E, następny odcinek może porozmawiamy o jedzeniu, jakie jedzenie ja lu- lubię dla niego robić i dawać. Um, ale okej, na tym będziemy kończyli. Powiedzcie dla mnie, czy posiadacie psa, jeżeli tak, to jaką rasę, a jeżeli nie, to czy zastanawiacie się nad zakupem i jeżeli tak, no to jaką rasę planujecie sobie kupić, tak? Dzięki Wam za oglądanie, dzięki za bycie subem, życzę miłego dnia, na razie.